Dzień dobry.
O, pierwszak! Co, zgubiłeś się?
Mamusi szukasz? Nie.
A co, chcesz mieć kebaba z plecaka?
Nie, ja chcę tylko do łazienki.
Dobra, idź, młody.
Przepraszam.
Tung, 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 sahur. Balerina cappuccina przyszła. <laughs> Co? Co chcesz?
Młody, tobie się coś chyba pomyliło.
Jesteś na naszym terenie.
Co jest? Ja chcę tylko do łazienki.
To powiedz skibidi toilet.
Co?
Powiedz skibidi toilet.
Nie powiem.
Masz powiedzieć!
Skibidi toilet? Małolaty, wyjazd z tyłu.
No ale my byliśmy pierwsi.
Ale najstarsi zawsze siedzą na tyle. Dobra, chodźcie, chłopaki.
Idź stąd, bo ci pomogę. Co wy tu robicie?
A ty jesteś ślepy, nie widzisz, że siedzimy?
No to idźcie stąd, bo to jest nasze miejsce. Idź się popłacz do nauczycielki.
No tak. Młody, przepraszam.
Uważaj! Uważaj, jak chodzisz, brainrocie!
Co ty powiedziałeś, małolacie?
Jeszcze raz mnie nazwiesz małolatem i nie będziesz mieć życia w tej szkole.
Nie odzywaj się tak do starszych.
Nie dyskutuj ze mną.
Co?
Naprawdę skończ tę dyskusję, bo to się źle dla ciebie skończy.
Ja jestem 7 lat starszy od ciebie.
No i co?
No nie wiem, mogę cię uderzyć?
Ja też!
Ała, nie kop mnie!
Czemu?
No bo jesteś małym dzieciakiem, czemu się mnie nie boisz?
Bo jesteś miękka faja. Naucz się szacunku do starszych.
Ała, proszę pana!
Jakub, co ty robisz?
Ale on pierwszy mnie uderzył.
Jak cię małe dziecko uderzyło?